Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. No cóż, chyba przyszedł czas, aby poruszyć temat amerykańskich top tierów. No i przede wszystkim chodzi mi tutaj o drzewko naziemne, bo lotnicze radzi sobie wybitnie, wręcz chyba jest najlepszym drzewkiem lotniczym obecnie w grze. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że najlepszą formą wsparcia mojej osoby jest pozostawienie lajka, suba, komentarz pod tym materiałem i z góry za wszystkie Wam dziękuję. No a druga istotna dla mnie kwestia to oczywiście mój serwer Discord. Link do niego macie w opisie tego materiału. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, a my przeskakujemy już do problemów drzewka naziemnego amerykańskich top tierów. Jak pewnie dobrze wiecie, Amerykanie mają bardzo duży problem ze współczynnikiem zwycięstw, szczególnie na top tierach. W tym momencie możecie zobaczyć tabelkę, która pokazuje mniej więcej, jak to wygląda na przestrzeni wszystkich drzewek, wszystkich er. Także Amerykanie, jak widzicie, tutaj oscylują w okolicach 37-40%, gdzie pozostałe drzewka mają około 60-55%, więc ta różnica jest naprawdę znaczna. Ale z czego to tak naprawdę wynika? Masa osób, szczególnie z Reddita, z forum gry, twierdzi, że jest to i wyłącznie problem samych graczy. Ja z tym osobiście nie mogę się zgodzić, bo na każdy problem składa się szereg przyczyn, które po prostu łączą się w jedną całość i mamy jakiś efekt. Tutaj efektem jest to, że Amerykanie są naprawdę słabi na top tierach. Dziś w związku z moją analizą postaram się Wam pokazać wszystkie przyczyny, dlaczego tak właśnie jest. Tutaj zapraszam Was wszystkich do wspólnego rozważania, czy rzeczywiście mam rację, być może Wy zobaczycie coś jeszcze, a sam materiał dedykuję dla twórców, bo to oni powinni pochylić się nad problemem. Być może oni nie przeprowadzili takiej analizy, ale zakładam z góry, że oni dokładnie wiedzą o tym, bo mają dostęp do znacznie szerszych informacji, większych analiz i większej ilości po prostu danych. No dobra, przeskoczmy do pierwszej przyczyny, z którą ja oczywiście się nie zgadzam, ale omówmy ją sobie w szczegółach. Ok, pierwsza przyczyna, czyli sami gracze. Tutaj głównie mówi się o tym, że niskopoziomowi gracze kupują sobie clickbaity i próbują nimi grać. Oczywiście nie mają zielonego pojęcia, jak nimi grać, szybko giną, wychodzą z meczu i tak po prostu się kończy zabawa dla całego teamu. Oczywiście jest to mega duże uproszczenie i jeżeli zaczniemy sobie to rozbijać na jakieś poszczególne mniejsze elementy, to nagle się okazuje, że to nie jest już takie oczywiste. Po pierwsze, ci sami gracze, którzy kupują sobie clickbaita, kupują również inne premki z innych nacji i na tych pozostałych premkach wychodzi to znacznie lepiej. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, iż clickbait znacznie mniej wybacza. Tutaj mam na myśli możliwość popełniania błędów, szczególnie przez nowych graczy. Jeżeli już takowy popełnimy w Abramsie, to drugiej szansy często nie będziemy mieli i nasz przeciwnik nas po prostu wymiecie. Grając przykładowo teciakami bądź też leopardami mamy znacznie większe pole do popełniania błędów. Następnie sama kwestia tego, dlaczego ludzie wychodzą już po pierwszej śmierci. I tutaj ponownie problem, który nie jest i wyłącznie związany z graczami premiowymi, którzy giną raz i drugi raz już nie wskakują do gry, bo nie mają w co. Według mnie ludzie po prostu nie widzą większego sensu w respieniu się, jeżeli cały team zaczyna przegrywać. Jeżeli postawimy sobie pytanie, kiedy ludzie widzą sens, aby się zrespić, to tutaj odpowiedź jest prosta. Wtedy, kiedy widzimy szansę na zwycięstwo. Jeżeli zaś bitwa w bardzo szybkim tempie zaczyna przeradzać się w coś, co tak naprawdę jest druzgocącą klęską, to naprawdę nie ma większego sensu wskakiwać w nie wiadomo jaki pojazd, bo z każdej strony zostaniemy objechani i szybko zniszczeni na respie. Tutaj kolejny aspekt, który możemy wziąć pod rozwagę, jest również to, że twórcy przez bardzo długi czas po prostu pomijali problem drzewka amerykańskiego. A to po prostu utarło się w przekonaniu graczy, że amerykańskie top tiery szybko przegrywają i wchodzimy do bitwy tylko i wyłącznie raz. Ja niestety z przykrością również muszę przyznać, że też tak robię. Jeżeli widzę, że bitwa po prostu szybko zmierza ku końcowi i to będzie sromotna porażka, no to nie respię się drugi raz, wolę wskoczyć sobie do kolejnej bitwy. I to w żadnym wypadku nie jest wina ludzi, to jest tylko i wyłącznie wina balansu w grze. Kolejną taką dużą przyczyną, dlaczego Amerykanie nie mogą być równorzędnymi przeciwnikami dla pozostałych nacji, jest to, że w pewnych momentach nie są w stanie przeciwstawić się przeciwko co niektórym pojazdom. Tutaj przykład choćby nawet z dzisiaj grałem sobie top tierami i każda bitwa mniej więcej rozpoczynała się w podobny sposób. Respicie się w Abramsie, a następnie próbujecie udać się w interesujące was miejsce. Po chwili słyszycie dość znajomy dźwięk śmigłowca, który zbliża się i niestety jest w miarę wysoko. Mówię tutaj o K50 bądź K52. Pomimo tego, że mamy pocisk, którym moglibyśmy go ściągnąć, mówię tutaj o tych pociskach HIT FS-ach, które mają czujnik zbliżeniowy, ale nadal będąc wysoko, wy nie możecie nawet w niego wycelować. Na większej wysokości K50 bądź K52 jest bezkarny, wy nie możecie go uszkodzić, on angażuje w walkę pół teamu, przez co nie dociera ta część waszej drużyny do miejsca, gdzie mogliby powstrzymać przeciwnika. Ta pierwsza linia obrony, ten pierwszy punkt styku pomiędzy drużynami jest najważniejszy, bo to on zdefiniuje, jak ta walka się po prostu potoczy.
Także niestety to pierwsze starcie ma bardzo duże znaczenie już na początku bitwy, bo Amerykanie po prostu nie mogą się temu przeciwstawić. Ten porządek jest zaburzony i to powoduje, że Amerykanie dostają bardzo często szybki łomot. Tutaj będzie bardzo mocno powiązany punkt, niewystarczająco mocna obrona przeciwlotnicza. Tutaj po prostu brakuje nam nowych zestawów przeciwlotniczych, większej uniwersalności, większego zasięgu, lepszej optyki. To wszystko ma mega znaczenie. Amerykanie po prostu nie potrafią się obronić w dobie bardzo mocnego lotnictwa radzieckiego. Na obecną chwilę KAS jest bardzo mocno przegięty i niestety dotyczy to tylko i wyłącznie dwóch nacji. Pierwsza jest oczywiście amerykańska, a druga radziecka. Z tym, że USA nie potrafi sama siebie obronić, a ZSRR jest idealna właśnie w obronie przeciwlotniczej. Podsumowując to, co do tej pory powiedziałem, Amerykanie mają mocne lotnictwo i słabe pojazdy naziemne. Jeżeli w bitwie mieszanej nie zdobędziemy dużej puli punktów, to tak naprawdę nie będziemy mogli skorzystać z naszego lotnictwa, nieważne jak dobre by ono nie było. I tutaj jest kolejny punkt, który po prostu sam siebie napędza. Amerykanie zdobywają mało punktów, przez to nie mogą wskoczyć w samoloty i skorzystać z lotnictwa, które jest naprawdę mocne. Przez to przegrywają bardzo szybko. Tak jak widzicie, wszystko jest ze sobą powiązane. Idziemy dalej, bo to nie wszystkie czynniki, dlaczego Amerykanie przegrywają. Kolejnym takim dużym czynnikiem, dlaczego Amerykanie przegrywają na top tierach, jest to, że mamy mało pojazdów o różnych zdolnościach. Przede wszystkim mamy Abramsy, przede wszystkim mamy HSTVL-a, mamy jeszcze Wolfpacka, Adatsa, ale to jest tak naprawdę niewystarczające. Brakuje nam czegoś takiego jak Puma, 2S38, takich pojazdów lekkich. Tak, wiem, mamy Bradley'e, ale Bradley'e one się kończą na 10.7 obecnie, może 11.0 i one nie są już na tyle porównywalne jak 2S38 czy też Puma. Także według mnie Amerykanie mają zbyt małą różnorodność uzbrojenia w drzewku naziemnym na top tierach. No i przechodzimy dalej. Element, który może Was bardzo zaskoczyć, to to, jak obecnie Abramsy wyglądają. I nie mówię tu o pancerzu, ale po prostu o koncepcie artystycznym. Tutaj mianowicie mamy dwa aspekty. Pierwszy to sam wygląd, czyli to, jak czołg się odznacza na polu walki. Przede wszystkim sama konstrukcja jest dość mocno wysoka. Mamy dekoracje, które sprawiają, że są jeszcze wyższe, szczególnie clickbait, ale także chociażby drzewkowy SEP V2. On bardzo źle wygląda w porównaniu do pozostałych czołgów. Dodatkowo mamy pancerz reaktywny. Nie możemy go ściągnąć, to dodaje nam masę ton.
które wpływają na jego osiągi. Druga kwestia to aspekt dźwiękowy i tutaj mianowicie chodzi mi o turbinę gazową, która jest w Abramsach. Dźwięk, który wydaje Abrams z siebie, jest bardzo głośny i on jest słyszalny z naprawdę dalekiej odległości. Jeżeli przyrównamy sobie do radzieckich konstrukcji, które również posiadają turbinę gazową, to tam ten dźwięk jest znacznie cichszy i łatwiej jest po prostu się zakamuflować. Kolejny punkt na liście, i to już naprawdę jest dużo tych punktów, ale ten również jest bardzo istotny, czyli brak mat przeciwodłamkowych. Twórcy tłumaczą, że Abramsy po prostu nie posiadały takich mat. I tutaj obawiam się, że twórcy są w dość dużym błędzie, bo niestety Abramsy posiadały maty kewlarowe, a te same w sobie potrafiły być określane jako właśnie spoliners, czyli te właśnie maty przeciwodłamkowe. Także tutaj uważam, że twórcy poszli na skróty i pominęli ten ważny aspekt. Tutaj powinni po prostu przyznać się do błędu i to poprawić. Czy to jest już wszystko? Zakładam, że nie, chociaż to wszystko, co powiedziałem, wynika z mojej tam wewnętrznej analizy, z moich przemyśleń. Pewnie wy macie coś jeszcze, co moglibyście dodać. Jeżeli tak jest, to piszcie komentarze poniżej. Chętnie poczytam i pogadamy sobie jeszcze o tym. Mam nadzieję, że ten materiał zobaczą też twórcy i mniej więcej wezmą pod rozwagę te wszystkie kwestie, o których ja wspomniałem. Z mojej strony to byłoby na tyle w tym materiale. Dzięki, że byliście i trzymajcie się. Cześć!